No siema, to ja, Madbuster zero trzy. To jest kolejny odcinek z Minecraft na P S P. E, jak widać, deszcz pada, ale będę dalej ścinał drzewo, bo będziemy bu-, bo będę budować dom. Ha. Sorry, że tak długo odcinków nie było, ale postanowiłem w końcu nagrać, ale potem się okazało, że nie nagram, a teraz z-, teraz hmm, nareszcie to nagrywam i no wiecie, no. No, oczywiście ja z-, zdobywam, będę, no, będę wydobywał surowce teraz. Drewno ścinam, ścinać, ścinać. Drewno, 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 drewno. Nie wiem, jak długi będzie odcinek z tego, bo będziemy trochę domu, domek budować. Eee. Aha, dobra. Kurde, to już granica mapy, nie? No niestety. No zombie znowu. O. Po. Ps. Robi się dzień. Już trochę sobie przygotowałem pochodni, no. Wcześniej, żeby szybciej odcinek zacząć. Hmm. Trzeba zrobić siekierę. O, mam tu ledwo dwa patyki, żeby zrobić siekierę.
Napiszcie w komentarzu, czy mam zrobić historię Minecrafta. Będę przechodził z najstarszej, jak możliwej da się grać, do najnowszej. No, jeśli chcecie taką serię, to piszcie w komentarzu. Może z kimś nagram tą serię, ale to dopiero po kolejnych odcinkach. Serio? Jak w starym Minecraft. Mm, nie wypada, nie wypadają tego. Liście. Z tego są gałązki. To wtedy później się pozbiera. Dobra. Mm, na koncie z tej serii już mam... Będę, będzie to już piąty odcinek. Niedługo przebijemy barierę dwudziestu subskrybentów, więc ja bym chciał no na razie jedynie stówę przebić, jedynie to mi na razie wystarczy. Wiecie. Kurde. Z okazji stu subskrypcji będzie jakiś specjal. Może z dwudziestu będzie. To wtedy pokażę wam jakąś grę inną, oprócz Minecraft. I od razu wam powiem, że chyba wam mówiłem, nie wiem, ale przypomnę, że będzie sezon drugi z tej serii. Nie będę zdradził, jak będzie wyglądać. Trzeba być cierpliwym. Dobra, deszcz się zamknął, to, to dobrze. Hmm, no chyba tyle mam drewna na razie, dobra. Eee, kurde, jak będzie wyglądać ten domek? Zastanówmy się. Nawet nie mam piasku. Hmm. Czy jest tutaj piasek? Chyba gdzieś widziałem, ale chyba nie znajdę. Dobra, na razie zrobię zarys domku. Tylko jak to będzie wszystko wyglądać? Dobra, przygotuję sobie materiały.
Chyba ja wiem, jak będzie wyglądała nasza chata. No, będzie jakiejś średniej wielkości. No dobra, bez żadnego gadania lecimy. Hmm? Hmm, a dobra, może być z tej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz. A może bym zrobił tak. To pewnie bym to usunął. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Y, tu będzie miejsce na łóżko. Kurde, co ja robię? I wywalać żelazo, brać ziemię. Wow, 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 wow. Kurde, jeszcze trzeba dorzucić ziemi. No, no nie z tej strony, no.
Dobra, pozbyję się ziemi. Dobra. No kurde, noc będzie się robiła. Masakra. To mi przeszkadza. Już mogę? Ja chcę wiedzieć, jak okna mają wyglądać. Dobra. Mm, to muszę dokończyć. Hmm. Dobra, zrobię cięcie i pójdę po szkło. Zaraz wracam. Okej, wróciłem. Zebrałem, ała, yy, piasek i mogę budować dalej. O nie, coś mnie teraz wzięło w nogę. No, gdzie tu będzie okno? Kolejne. Dobra, może być.
No i pewnie tak dom będzie wyglądał, no. Tak wam powiem, bez podłogi, ale to się zajmiemy później. O, mogę zrobić się czapkę. To zrobię sobie. No kurde, zombie. No, teraz to mamy wyposażenie. Jezus ma... Creeper? O w mordę, same zombie widziałem, a tu creeper. Nie, na tej wersji chyba nie dam rady wygrać z creeperem. <coughs> Na P C jestem mistrzem w zabijaniu creeperów, ale nie tutaj. Jeszcze, mi, jeszcze nie próbowałem. Nie, nie przychodzi, nie. Dobra. Czekaj. Zrobiło się sześć? Nie, crafting. O. To jest, okej. No cóż, że można zrobić? Myślałem, że będzie jak w starych wersjach. Dobra, pewnie trzeba zakończyć ten odcinek, bo to jest trochę za długi. Chociaż nie wiem, czy będzie krótszy. Okej. Okay. Subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie. I zapraszam Was do oglądania następnych odcinków z Minecraft na P S P. Cześć.